Firma TopTextil powstała ponad jedenaście lat temu, praktycznie jest już dwunasty rok na rynku. Jest nam bardzo miło być na targach w Poznaniu, dlatego że za nami tak naprawdę cztery edycje targów Sofa, targów tkanin obiciowych. Na targach Home Decor jako firma TopTextil jesteśmy po raz pierwszy. Bardzo z tego powodu się cieszymy, jak widać media dopisały i klienci tutaj też nam wspaniale dopisują. Posiadamy w swojej ofercie takie trzy wiodące marki, to jest oczywiście TopTextil Trend, to jest też kolekcja tkanin, które są przewidziane dla szeroko rozumianego przemysłu meblarskiego, mebli tapicerowanych, czyli dla tych klientów, którzy tutaj przygotowują swoje produkty. Nasze tkaniny goszczą na wielu rynkach zagranicznych, wymienię chociażby rynek niemiecki, rynek francuski, bardzo wiele innych rynków też zachodnich, gdzie te nasze tkaniny eksportujemy. Kolejną marką jest marka dla klientów bardzo wymagających, jest to TopTextil Design, czyli tkaniny, które są tkaninami o wysokiej jakości, bardzo wysokie, ale przede wszystkim specjalnie zaprojektowane. Staramy się też wyszukiwać i słuchać przede wszystkim podpowiedzi naszych klientów, pokazując niezwykłe kolory, których Państwo szukacie. TopTextil Comfort, w niej mamy tkaniny i dzianiny materacowe i muszę powiedzieć, że te dzianiny materacowe to jest taka rzecz, która bardzo, bardzo mocno u nas się w ostatnim czasie rozwinęła.
Strategią firmy i prezesa zarządu jest, aby to, abyśmy wyprzedzali rynki, kolekcje, kreowali trendy, szukali nowych propozycji po to, żeby Państwo, przygotowując propozycje dla sieci handlowych w swoich kolekcjach mebli, mieli najnowsze kolekcje i trendy.